Dobra, siemanko, witam tutaj na moim kanale. Taki krótki filmik. Yy, miałem ostatnio egzamin na państwowy, na motocykl na kategorię A, no i wiadomo, tam, tam jest jedna z czynności obsługowych, jaka tam jest, yy, to jest sprawdzenie stanu napięcia łańcucha. I według, według tamtego, jak jest tam, jak na przykład się zdaje na tym Suzuki Gladiusie, nie? Tam y, stan y, sprawdzamy na środku długości łańcucha pomiędzy jedną y, zębatką silnika a zębatką na tylnym kole na środku i tolerancja luz powinien się mieścić w zakresie między dwa a trzy centymetry. No i co, mam tę Hondę już ponad trzy lata, a nie sprawdzałem tutaj napięcia łańcucha ani razu. Jak widać tutaj jest, jeszcze są kreski, gdzie można podregulować. I my mamy gdzieś mniej więcej w połowie tolerancji. No ale zobaczcie, jak wygląda napięcie łańcucha. Spróbuję, tutaj ten, ten tłumik przeszkadza. Spróbuję go jakoś się tam dostać. Kurde. O, może tak będzie lepiej. Luz ma być mniej więcej dwa trzy centymetry. Zobaczcie, jaki ja tu mam luz. To jest dziesięć, dziesięć centymetrów jak nic. Jak, jak opuszczam łańcuch tutaj, to widać, że z tej górnej obudowy się wychodzi łańcuch. Jest dziesięć centymetrów luzu jak nic. Łańcuch jest do regulacji. Dobra, to będzie na tyle. Ja się z wami żegnam, pozdrawiam i hej.